Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Oglądamy. Dzisiaj obejrzymy dosyć mocny materiał, myślę, bardzo ważny materiał. Materiał, który między innymi pokazuje, że te zeszłoroczne wydarzenia na rzece Odrze chyba o kant dupy rozbić i tam za bardzo nikt nie wziął sobie do serca tego, co się wtedy wydarzyło, bo jak się okazuje, w tym roku już mamy powtórkę z rozrywki. Materiał Grzegorza z kanału Wyhaczone o nazwie, o tytule Przyłapani na gorącym z 30 kwietnia, więc sprawa dosyć świeża. Zobaczmy wspólnie, co Grzegorz ma nam do opowiedzenia, co ma nam do pokazania. My sobie też to oczywiście skomentujemy. Także kurtyna i lecimy.
Ja pierdzielę, patrz, tu jest ryb. Czekajcie, wezmę kamerę.
No to już się zaczyna grubo, widzę.
Zobaczcie. Tu, tu, tu.
Strasznie wyzbierała wszystko.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dziś odcinek nie miał być nagrywany. Tak naprawdę chcieliśmy pojechać i pierwszy dzień sezonu spędzić naprawdę fajnie na rybach.
To jest moim zdaniem taka trochę forma tłumaczenia się Grzegorza, czy się tłumaczenia, czy widzom tłumaczenia z tego, dlaczego ten materiał powstał. W opisie tego filmu jest taka adnotacja, że sugerująca, że ten film powstał spontanicznie pod wpływem wydarzeń, które zastali nad wodą i że to nie jest film robiony tylko i wyłącznie dla wyświetleń. Ja trochę Grzegorza rozumiem, dlaczego on to napisał, bo pamiętam w zeszłym roku, że tam trochę się na niego wylało takiego obwiniania i sugerowano, że on te filmy, bo on się w zeszłym roku już bardzo mocno zaangażował w te tematy, które tam się działy i część widzów uznała, że on to robi tylko dla wyświetleń. Powiem wam, że to jest trochę przerażające, bo z jednej strony jest tak, że jak youtuberzy nic nie robią, to ci youtuberzy są źli, bo oni powinni się zaangażować, oni nic nie robią w ogóle, dlaczego? Dlaczego oni nie ratują tego naszego polskiego wędkarstwa? A jak się już znalazł jakiś youtuber, który się zaangażował i moim zdaniem zaangażował się bardzo mocno, no to wtedy spływa na niego jakiś taki dziwny, nie wiem, hejt, że on to robi tylko dla cyferek. Bardzo dobrze, że ma te cyferki. Z tego, co ja śledziłem w zeszłym roku jego poczynania, to uważam, że on się naprawdę zaangażował w to, bo zależy mu na tym, żeby ten proceder gdzieś tam został przerwany, zależy mu na tej wodzie. On tam robił, pamiętam, ja już do końca później nie śledziłem jego działań, ale wiem, że tam jakieś śledztwa przeprowadzał, badał tą wodę, pilotował, gdzieś tam szukał kontaktu z różnymi osobami. Mogę się tylko domyśleć, ile pracy go to kosztowało, a że przy okazji miał bardzo dużo wyświetleń i nabijał te cyfry niesłychanie, to bardzo dobrze, przecież o to chodzi, żeby te tematy docierały do jak największego, do jak najszerszego grona odbiorców. No przecież o to chodzi. O to, jeżeli jak youtuberzy nic nie robią, to o to wszyscy się domagają, żeby właśnie to robić, żeby to nagłaśniać. A jak on tu zaczął nagłaśniać, no to też było źle, bo też jak niektórzy sugerowali, że on na tych wyświetleniach nabijał kasę, bo miał kasę z wyświetleń. Może i miał, ja tego nie wiem, ale nawet jeżeli miał, to co z tego? To co z tego? No, dlaczego mu niektórzy żałują tego, skoro wykonuje kawał dobrej roboty? Roboty, która tak naprawdę jest dla nas wszystkich z korzyścią.
Więc to takie jest trochę przerażające. To jest też rada dla młodych twórców, że jeżeli macie obrany pewien cel, do którego dążycie, to za bardzo nie możecie się przejmować komentarzami, bo komentarze bardzo szybko potrafią jakby wybić nas z tego toru, którym podążamy. Na szczęście z tego co widzę, Grzegorz za bardzo nie bierze sobie tego do serca i bardzo dobrze, bo ja mu bardzo mocno kibicuję w tym, bo to jest właściwie jedyny człowiek, który no, na taką skalę to nagłaśnia, będąc tam, tak, na miejscu. To też jakby trzeba zaznaczyć.
Ale nie
A jeszcze dodam tylko, że to, że w tym roku coś tam się zaczęło dziać, to wiem dzięki właśnie tym jego tutaj przekazom, bo gdyby on tego nie nagrywał, gdyby on tego nie pokazywał, to prawdopodobnie w ogóle nie miałbym pojęcia, jak pewnie większość z nas, więc myślę, że zluzujmy trochę pory i dajmy mu szansę popracować nad tym tematem. Nawet jeżeli będzie miał po parę milionów wyświetleń, niech ma jak najwięcej, ja mu kibicuję.
dało się. Bo sytuacja, która zdarzyła się tutaj, gdzie w tym momencie wszyscy są na rybach, jest pełno ludzi, nagle okazuje się, że ryby wypływają do góry brzegami, że nagle jest straż, że są podejmowane poszczególne kroki, działania i tak dalej. Jakie to są działania, to to jest śmiechu warte. Jak wam za chwilkę pokażę, nie uwierzycie w to wszystko, z jaką arogancją żeśmy się spotkali tak samo ze strony między innymi straży.
To jest też temat. Pojedynczy wędkarz czy pojedyncza grupa wędkarzy ma bardzo trudne zadanie przy tego typu sprawach, nawet mniejszego kalibru, bo niestety bardzo często zderza się z przeogromnym murem, który bardzo, bardzo trudno jest rozbić. Także tym bardziej szacun wszystkim ludziom, którzy się tak mocno angażują.
Masakra. Za chwilkę wam to wszystko pokażę, także zapraszam was na materiał. A my ten dzień kończymy i pojedziemy na ryby jutro. Chyba już po prostu z czystymi głowami. Lecimy z tematem.
Ja Wam podlinkuję kanał Grzegorza, Wyhaczone. Tam sobie zobaczcie, bo to jest nie pierwszy materiał z tego roku, który pokazuje, że coś tam się dzieje niedobrego. Także to jest znowu temat, który... A weźmy pod uwagę, że jest dopiero maj, czyli właściwie ten materiał powstał na koniec kwietnia. W zeszłym roku zatrucie miało miejsce w środku lata, tak? Niskie poziomy wód, bardzo wysokie temperatury, które miały sprzyjać temu, że no, rzeka nie wytrzymała tego, co tam do niej zostało wpuszczone. A tu mamy wiosnę i już się zaczyna dziać coś niedobrego. To jest przerażające.
Tego dnia, wypływając nad wodę, myśleliśmy tylko i wyłącznie o tym, aby poszukać sobie nowych miejscówek, fajnie spędzić czas i zacząć wreszcie sezon wędkarski. Niespodziewany obrót sprawy o 180 stopni. Piękna pogoda, był grill, było wszystko i nagle dostajemy sygnał, że zjeżdżają się straże, ponieważ pełno jest śniętych ryb.
Szczęście w nieszczęściu, że byliśmy akurat na tym odcinku Odry, bo mieliśmy być całkowicie gdzie indziej. Udaliśmy się tam, abyście mogli zobaczyć to wszystko, co tam się dzieje.
Czyli to jest Odra.
Moi drodzy, oszczędzę wam dziś przepychanek słownych, szeroko rozumianej oczywiście arogancji, ignorancji i dziwnego, jak dla mnie bardzo dziwnego zachowania poszczególnych ludzi. Więc materiał będzie troszeczkę skrócony, aby ukazać tylko i wyłącznie te najważniejsze rzeczy.
No, arogancja pewnie, no bo no prawdopodobnie niewiele wyniknęło z tego, co się wydarzyło w zeszłym roku. Sprawa jak zwykle pewnie została zamieciona pod dywan. Było bardzo dużo szumu, bardzo dużo obietnic, bardzo różnych konferencji, i tam komisji sejmowych i innych bzdur, a tu znowu to samo. Więc to mi się wydaje, że to jest tak trochę dla publiki jedno, a my dalej robimy swoje.
Panowie, co się dzieje? Skąd te śnięte ryby? Dużo tego jest?
Cisza, zero odpowiedzi. Tajemnica zawodowa.
Wygląda na to, że ciekawie nam się zapowiada rozpoczęcie sezonu. Nie spodziewałem się takiego zakończenia dnia.
Grzegorz, nie filmuj pod słońce.
Pływamy sobie od godzin porannych na tej części Odry i okazuje się, że nagle zostały wezwane straże. Padające ryby, wypływające, widzieliśmy kilka sztuk, ale to nie spodziewaliśmy się, że po prostu, że to tutaj nagle coś się będzie działo. No sprawdzimy, co tutaj jest i co tak naprawdę, jakie kroki zostaną podjęte przez te wszystkie służby. Podpłyniemy sobie do następnych, żeby się dowiedzieć.
Wiecie co, ja mogę się tylko domyślać, co oni czują. Jak wiecie, ja jestem wędkarzem, który bardzo ceni sobie w ogóle łowienie na rzekach i na Wiśle, no na mojej toruńskiej Wiśle. Podejrzewam, że tu się dzieją nie lepsze rzeczy, no ale na razie jeszcze tego nie widać, tak? Ryby nie wypływają. Ale naprawdę jakbym pojechał nad tą wodę i bym zobaczył te ilości śniętych ryb, przecież to idzie tylko paść na kolana i płakać. Wyobraźcie sobie, co ci ludzie, którzy tam łowią, dla których ta rzeka jest całym życiem, a no dla wielu wędkarzy Odra jest całym życiem, takim tym wędkarskim życiem, no dla niektórych pewnie i nawet nie tylko wędkarskim, nagle patrzą, że ta rzeka na ich oczach ginie, umiera i to się właściwie dzieje w takim zastraszającym tempie. To jest przerażające, powiem szczerze, to jest przerażające. Zresztą na Wiśle to też... Zresztą na Wiśle to też za chwilę będzie miało miejsce. Ja pamiętam w zeszłym roku, jak była ta sytuacja z Odrą, to wiem, że no to nie jest jakaś oficjalna informacja, no ale wiem, że chwilę, dosłownie chwilę po tym, jak to wszystko zadziało się na Odrze, tutaj w Toruniu też niektórzy dostawali zezwolenia na zrzut solanki. No, Wisła jest może trochę większą rzeką i to na razie jakoś tam się udaje tej rzece obronić, ale prędzej czy później to samo będzie działo się na Wiśle. Zobaczycie.
No, zbierają ryby panowie. Kłusowniki! Może sieci stawiają.
Jaki wielki. Dużo tego jest?
Proszę z dowódcą. Czyli knebel w ustach wszyscy dostali.
Nie no jasne, a gdzie jest dowódca? Gdzie go znajdziemy?
Róbcie swoje i nic nie mówcie.
Aha, tam, dobra. Jasne, nie przeszkadzamy.
Co tu jest takie wielkie?
Leszcz.
O, tu pod drzewem, patrzcie, też ryby leżą. Leszcze.
Dwa, patrz, pod piniakiem też.
Mhm.
Ja pierdzielę.
Tam następny, tam też. Uważaj, ruszę do przodu, uważaj. Podpłynęliśmy teraz do chłopaków. Chłopaki, co sądzicie o tym wszystkim?
Znowu będzie sprawa zamieciona pod dywan.
O.
Myślisz?
Pewnie.
Wiesz co, ja spróbuję zrobić wszystko, żeby tym razem się to nie udało. Z tego powodu, że już na dzień dobry
O, i to jest zdanie. I w tym wszyscy powinni właśnie Grzegorza wspierać. Niezależnie od tego, czy on robi wyświetlenia, czy on monetyzuje te wyświetlenia, to się tak naprawdę nie liczy. Liczy się to, że on chce coś zrobić. Nawet jakby tam na tym miał, na tych wyświetleniach zarobić. Niech sobie zarobi. Słuchajcie, no na tym polega też prowadzenie YouTube'a, tak? Na tym, że każdy chce mieć te wyświetlenia. Większość to monetyzuje, no są tacy, którzy z tego żyją. Tylko i wyłącznie z tego żyją, więc jakby nie dziwmy się, ale jakby efektem tego, tych jego działań jest to, że on pewną sprawę, która jest ważna dla wszystkich wędkarzy, bo nawet jeżeli nie jesteśmy z nad Odry, to jest dla nas bardzo ważne, że ktoś gdzieś coś robi. I to jest jakby najważniejsze, ten efekt, który jakby z tego wszystkiego powstaje.
poruszyłem odpowiednie źródła. No ale wiesz, samo nagrywanie, jak ja tutaj wpłynąłem, no nie jest łatwe, bo nikt za bardzo nie chce ze mną rozmawiać.
Myśmy słyszeli przez radio. Jak podpłynęliśmy zobaczyć, co dokładnie.
Jak straże do siebie rozmawiają przez radio.
Z góry, odgórnie
A co mówili?
Kurde, co oni mają za radio?
im powiedziano, że nie, jest zakaz udzielania jakichkolwiek informacji osobom postronnym.
Też chcę takie radio. <laughs> O.
Aha, no to fajnie.
Więc,
Fajnie. I weź się teraz dowiedz, weź teraz to nagraj i pokaż to ludziom.
a po pierwsze dostaliśmy informację, że coś się tu zaczyna dziać, więc podpłynęliśmy, spotkaliśmy was.
Albo macie...
Powiedziałem ci, że coś się tam dzieje, lecimy pierwsi.
Tak, tak.
Zjedliście grilla, dopłynęliście za nami.
To jest to, zawsze wędkarze będą pierwsi. Pamiętajcie, przed nami nic się nie ukryje.
Dokładnie. Dobra, słuchaj, jadę załatwić sprawę z numerem telefonu tego dowódcy i podpłyniemy do was z powrotem.
Dobra, okej.
Gdy tylko podpływaliśmy do strażaków, od razu kierowali nas do dowódcy i jest to jak najbardziej zrozumiałe, tylko dlaczego przepływ informacji był z automatu blokowany. Jak najszybciej wykonałem kilka telefonów, między innymi do pani Beaty Olejarz. Zadzwoniłem do niej na prywatny numer i zacząłem z nią rozmawiać, opowiadać o tym wszystkim, co się dzieje. Pani Beata zachowała się bardzo w porządku, pomogła mi, pokierowała, a na sam koniec załatwiła pozwolenie, dzięki któremu musieli ze mną wreszcie porozmawiać.
Panią Beatą Olejarz? O.
Chwilę później odezwał się do mnie profesor Wziątek. Gdy nagrywałem dla Was materiał poprzedni o zatruciu kanału Gliwickiego i o tym, co tam się wyprawia,
A kto to jest profesor Wziątek? Wiecie coś na ten temat?
jeden z widzów, którego pozdrawiam serdecznie, podesłał mi zdjęcia wtedy. To było dosłownie kilka dni temu. Podesłał mi zdjęcia ryb, które już w tamtym czasie padały w tym miejscu. Podejrzewam, że jest to ściśle związane ze sprawą kanału Gliwickiego. Dlaczego? Ponieważ jest to pierwszy odcinek zaraz za jego ujściem. Przy niskim stanie wody została spuszczona woda z kanału Gliwickiego. Najprawdopodobniej nurt wepchnął tą wodę właśnie w starorzecza.
O?
No.
No, zaraz, zaraz podam tego dowódcę. Będzie nam najłatwiej, żebyśmy to szybko załatwili.
Ja mam taką prośbę. Panie Grzegorzu, wysłałam do Bogdana
O, pani Beata Olejarz, prezes Polskiego Związku Wędkarskiego. O, <laughs> nie wiem, czy chcę te tematy poruszać. Ojeny. Ale jak obserwuję, co się dzieje, bo to, że nie nagrywam nic na PZW, czy na PZW, może to też się źle wyraziłem, o PZW i w ogóle o tematach, to jest też moje chwilowe zmęczenie materiału. Po prostu w zeszłym roku tyle tego było, że trochę już mam dosyć. A dwa, to jakby nie śledzę tego aż tak mocno. Gdzieś tam coś do mnie dociera, nie śledzę tego aż tak mocno, żeby jakby wypowiadać się publicznie na te tematy. Natomiast takie moje przemyślenie osobiste, że coraz bardziej skłaniam się ku temu, że pani Beata Olejarz, no to tak chyba to taki był wybór, mi się wydaje trochę wizerunkowy, żeby kobieta stała na czele. Nie do końca mam przekonanie, czy to ona faktycznie tam rządzi tym wszystkim. To tak.
Wziątka pana numer telefonu. Za chwilę Bogdan zadzwoni, bo on się przedstawi, bo my nie możemy, ja nie jestem użytkownikiem rybackim, nie mogę się dodzwonić do Opola.
Tyle ode mnie.
Mhm.
Są tam chyba ważniejsi.
Natomiast Bogdan jako asystent posła może uzyskać informację, dobrze? Żeby wszystko było jasne, zrobimy sobie z tego notatkę i wystąpimy o oficjalną informację.
Dobra.
Wysłałam do Bogdana, pan ma do Bogdana Wziątka numer telefonu, prawda?
Tak, już właśnie do mnie dzwoni.
Dobra, to proszę odebrać, okej?
Dobra. Łukasz, weź tam przypilnuj.
Co to jest za profesor?
Gdzieś sobie później to wygoogluję.
Tak, prowadzimy działania na akwenie na starorzecu w miejscowości Jaworkowice i na części akwenu, który jest wydzielony już, wydzielony, to jest na tej części prywatnej, który prywatnej.
O, pani prezes rozmawia chyba z panem dowódcą. Grzegorz, dziarę masz konkretną, muszę ci powiedzieć.
Ale jest to starorzecze, woda starorzecze. Wie pan co, nie mogę na tę chwilę, nie, ja panu nic nie powiem, bo akcja nadal trwa. Wszystkie służby, które powinny być na miejscu, były na miejscu. Na pewno odpowiednie osoby, które są upoważnione do udzielania informacji, jeżeli będą jakieś tam wstępne wyniki, czy jakiejkolwiek hipotezy.
To se chłopaki popływali, połowili.
Ja teraz panu nie odpowiem, co było przyczyną zdarzenia. Mogę panu powiedzieć, że prowadziliśmy i nadal jeszcze te działania się nie zakończyły na tym akwenie. I wszystkie służby, które były odpowiedzialne, które powinny być zaangażowane w tego rodzaju zdarzenia, były obecne na miejscu.
On mówi i w ogóle nie rusza ustami.
Nie, nie mogę tego oszacować, bo nie jestem w stanie panu z głowy powiedzieć, wagi mieć w ręce.
Albo to tak na <laughs> filmie wygląda. O, teraz trochę.
Są służby, które są odpowiedzialne za to, które będą sobie to tam sprawdzać, kontrolować, prowadzić tą sprawę dalej. My jeszcze nie zakończyliśmy działań. Do osób odpowiedzialnych za te. Proszę? No ale wie pan co, osoby, które tu są, to one dokładnie wiedzą, czyja jest woda. Kto jest zarządcą wody. Tak. Ja tego nie powiedziałem, że do zarządcy, do służb odpowiedzialnych za utylizację.
No dobra, dawaj gościu. To takie jak zawsze przepychanki słowne tam. Ja tego nie wiem, ja tego nie powiedziałem, ja tego nie zrobiłem, my tu robimy, my tu działamy.
Proszę pana, ale ja już informowałem pana posłów, że były wszystkie służby odpowiedzialne za prowadzenie tego rodzaju działań, no to powinno to chyba wystarczyć, że no były, bo wie pan co, ta akcja jest, mamy godzinę 18, a ta akcja już trwa kilka godzin.
Dużo słów, zero treści. Wie pan? To on nie rozmawia z panią, tylko z panem jakimś. Pogubiłem się już teraz.
Proszę pana, wszystkie służby nie są potrzebne, żeby przebywały na terenie akcji przez cały czas jej trwania. Były podjęte decyzje, zostały na miejscu tylko służby, które kontynuowały działania te, które były ustalone, że w dniu dzisiejszym będą prowadzone. Bardzo proszę, bardzo proszę. Dziękuję również, pozdrawiam. Proszę bardzo.
Czekaj, stój, stój, drzewo.
Czy on z tym profesorem może rozmawia?
Dwa razy tyle.
Masz?
Butelkę wody nabrać. Ile tej wody ma być? Litr starczy. Dobra, dobra, nie ma problemu. Mamy dwie półlitrowe, to zaraz zapełnimy obie. Jasne, jasne, mamy nawet lodówkę przy sobie, także nie ma problemu.
No i fajnie, no i widzicie, to jest właśnie to, że gość jest na miejscu i od razu gdzieś tam pouruchamiał jakieś swoje kontakty, które pewnie wcześniej sobie tam gdzieś powyrabiał.
Zaraz
Z jakimś tam, słyszycie, profesorem, cholera wie kim, i od razu może działać, nie? To jest myślę bardzo wartościowe tak właśnie z naszego punktu widzenia. Pobierze wodę, zrobią badania, no i po czasie pewnie się okaże, co tam się stało.
uruchomimy i zaraz pójdzie.
Ciekawe jest tylko to, że tam same leszcze z tego, co słyszałem. Czemu nie ma innych ryb?
Profesor Wziątek prosił o sfotografowanie listków skrzelowych i aby nie było, to nie chcę nachlapać tą rybą. Zobaczcie sami, brakujące
I teraz widzicie, to jest to, nie? Gość pojechał sobie na ryby, miał sobie połowić, fajnie spędzić dzień, wiecie, 30 kwiecień, nie? To człowiek spragniony, a tu tak, jest akcja i miał do wyboru albo przepłynąć sobie koło tego obojętnie, ponarzekać, popsioczyć, wrzucić może jakieś zdjęcie na fejsa i sobie jechać łowić, albo zrezygnować z tego łowienia i zaangażować się w temat. No jak widzimy, on się zaangażował w temat. Pewnie niewielu by tak zrobiło, ale teraz tak, gdzieś podzwonić, gdzieś z kimś porozmawiać, gdzieś tam jakieś kontakty, robić zdjęcia, pobierać wodę, no.
listki skrzelowe normalnie
I później ktoś, kurde, gościowi napisze w komentarzach: ej ziomek, ty robisz to tylko dla wyświetleń, nie?
są takie powywalane, taki pióropusz się zrobił z tego. Zrób zdjęcia tego proszę i będziemy mieli komplet.
Ty Grzegorz, patrz tutaj, patrz tu, zobacz, patrz tutaj.
Ja pierdzielę, patrz, tu jest ryb.
A to jest z początku ta scena.
Czekajcie, wezmę kamerę.
Przycinak, zobacz.
Zobaczcie. Tu, tu, tu.
Patrz, straż nie wyzbierała wszystkiego.
Tu jest pod wodą. Widać, że są ryby pod wodą.
Na dnie leżą, no.
Kur... No nie, no nie mamy jak się dostać.
Patrz, straż tutaj tego nie wyzbierała. Czekaj, ja trzeba zdjęcie zrobię tego.
Ale czemu same leszcze?
Tak, porób te zdjęcia tego. Ale zobacz, głównie leszcz. Głównie leszcz.
O, jaki wielki tu jest.
Patrz, jak odpływają od nas.
No fala jest tu. W wodzie patrz, tutaj na dnie leży.
To jest ciekawe, nie?
Nie wiem, czy będzie widać.
Na dnie leży, tak, oczywiście, że tak. Tu jest plama, tu jest ryba i to spora. Leży na dnie. O, płyną do nas.
U nas na Wiśle też co roku był problem z leszczami, tylko ja nie pamiętam, jaki to był okres, bo dotarła leszcza to chyba jeszcze chwilę, nie? Z tego co kojarzę. A zawsze też było tak, że w Toruniu na Wiśle w pewnym okresie pojawiały się martwe leszcze, tylko zwykle to się wiązało z tarłem leszcza. Po prostu bardzo dużo leszczy nie wytrzymywały tego tarła i zdychało. Gdzieś tam też w lokalnej prasie o tym pisali, ale to nie było związane z żadnym zatruciem. Jestem ciekawy. No ale wzięli chłopaki próbki do badania, no to będzie wiadomo, nie?
Ten statek wyszedł z...
No, przepływał. I falę zrobił.
Ja pierdzielę. Przecież to jest jakaś tragedia, nie?
To ile, wiesz ile musi na dnie ich leżeć?
Znowu, teraz tutaj.
Skoro patrzysz tutaj na dnie widać, to jeszcze...
Tak, na dnie są. Po prostu zalegają na dnie.
No, tylko skala może być duża, nie?
Dobra.
A, koniec. Ale urwał. Urwał materiał, że nawet nie byłem przygotowany, że to już koniec. No, tak jak widzicie, słuchajcie, jestem bardzo ciekawy, jak ta sprawa dalej się potoczy. Tak jak mówię, fajnie, dobrze, dobrze, bardzo dobrze, że ktoś to nagłaśnia, bardzo dobrze, że jest tam na miejscu, że może podjąć pewne kroki, może to zbadać, może to sprawdzić. Przeraża mnie trochę myśl, co będzie w lato, bo jeżeli już teraz pojawiają się pewne takie symptomy, no, że coś tam się z tą wodą dzieje niedobrego, to gdzie tu dalej? Niestety, no, <laughs> tak wygląda nasza polska rzeczywistość. Także tyle. No, zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Pozdrawiam bardzo gorąco i serdecznie i do zobaczenia.